To już drugi odcinek, ponieważ chciałam jeszcze zrobić scenkę. A okazało się, że nie ma mamy, więc zróbmy z tej pani mamę. Ona będzie też ruda, a tata będzie miał kolor, no jakiś tam się zobaczy. Kucyk taki krótki, nie przesadzajmy. Dobra, ubrania też jej możemy zrobić świąteczną sukienkę. Oj. Ona będzie jakby taką Mikołajką. I tutaj będzie miała takie futerko, jakby była prawdziwą Mikołajką. O. I rękawiczki jej dajmy. Dobra. Czapka oczywiście czy taki kaptur? Chyba czapka Mikołaja. Czy cała rodzina Mikołaja będzie. Dobra, mamę już mamy. To teraz z tego pana możemy zrobić tatę. On będzie miał okulary. No, jego fryzura, musimy jak dla mnie ją poprawić troszkę. Oj, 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 nie, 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 nie. O, coś takiego. I oczywiście on też musi być świętym Mikołajem, bo no święty Mikołaj zawsze musi być. Brązowy, zrobię mu czarne buty albo brązowe. Dobra, brązowe. Będzie jakby Mikołaj. O, tu jest czapka Mikołaja. Dobra. Dobra, to jak wszystko wykasuję ze scenki, to no, to wam powiem. Dobra, ja myślę, że taka scenka może być. I róbmy, że niby odpakują prezenty, coś w tym stylu.
A kto to? Aha, to jest ta siostra. Dobra, brat będzie starszy. Tu mama, czy oj, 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 oj. Muszę po mamę wrócić. Zapomniałam jej. Dobra. I tutaj mama stoi sobie. I ogląda sobie prezenty też tych dzieci. I tata też tutaj, o, wszyscy. I teraz musimy tu znaleźć choinkę. Ale ja myślę, że to będzie w specjalnych, też w tym stylu. Czy w specjalnych to będzie? Tak, tak, tak. Choinka, czy będzie jakaś lepsza? Chyba nie będzie, więc powiększamy tą choinkę. Oj, muszę ją wykasować. Okej, dobra. I ją powiększamy. Dobra. I muszę ją zaś zmniejszyć, żeby ją tutaj dać. Dobra, to tam będzie. I ją powiększamy. Okej, teraz prezenty. Jeden, drugi. I skarpety, i worek z zabawkami. I wieniec tam sobie wisi. Muszę jeszcze stolik ogarnąć. O, pies. Och, dostali pieska. Albo nie, tego nie. Tylko dajemy spec i dostaną niby... Każdy dostanie po jednym zwierzaczku. On będzie... Świetnie. On będzie dla tej dziewczynki. O, taki sobie tu zwierzaczek. I ten drugi będzie dla tego chłopca. Okej, dobra. I w specjalnych to jeszcze O, mieliśmy jeszcze załatwić stół. Aha, za dużo mam rzeczy już, dobra. No to tak się prezentuje scenka. Musimy trochę mamę przesunąć. I tatę. No i dobra, jeśli wam się odcinek podobał, czekajcie, jeszcze chwila. Kto to jest? Bo oni wszyscy mają jednakowe oczy.
To jak napiszę, to wam powiem. Okej, przeczytam wam wszystkie. Mamo, dostałam pieska. Ja też dostałem pieska. O, jakie śliczne pieski. Jeśli chodzi o moje tu pismo i wiecie, wiem, błędy ortograficzne, ale to już nie moja wina, dlatego że ta gra ta nie ma ły, nie ma si, nie ma o, więc trzeba tak pisać, więc jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapki w górę, bardzo was proszę. Pa!